Panie trenerze, remisujemy na boisku lidera zero do zera i patrząc na to, co się działo w samej końcówce, te sytuacje, które mieliśmy, można powiedzieć krótko, że szkoda.
Na pewno jesteśmy trochę rozczarowani, bo mieliśmy sytuację przy zero zero, praktycznie dwie, dwie, trzy sytuacje, bo czy Bartek Bartosiak, uderzenie Jarka czy Bońskiego, to czy to już sytuacja z Dybowicza, to były dość konkretne, ale też w dziewięćdziesiątej szóstej minucie przeciwnik miał stuprocentową i w ogóle moglibyśmy schodzić z głowami, już nie wiem gdzie, jak nisko noszonymi, dlatego to, to ten mecz, pierwsza połowa myślę wyrównana. Obydwa zespoły ciężko miały złapać jakąś płynność w grze, dobre zaangażowanie, dwa zespoły dobrze zorganizowane. Druga połowa troszkę się otworzyła i, i te sytuacje były. I Widzew miał, wcześniej też był tam słupek po uderzeniu, ale my też mieliśmy przy, przy zero zero dość sytuacje konkretne. Jestem zadowolony z drużyny, z konsekwencji w grze. Zagraliśmy trochę inaczej na pewno niż pół roku temu. Ten mecz miał inny przebieg. Trochę też boisko nam jakieś atuty Atuty zabrało, zwłaszcza jego szerokość, ale to samo zabrało na pewno rezerwom Widzewa. Myślę, że liga trwa dalej. Dwa punkty na piętnaście kolejek to jest mało. My mamy się skupić na sobie, wygrywać każde kolejne spotkanie i, i liczyć na, pot, na potknięcie. Ale mówię, my mamy się skupić tylko i wyłącznie na, się, na sobie.
Panie trenerze, dwie różne połowy. W pierwszej e, graliśmy cofnięci, wszystkie piłki w zasadzie były rozgrywane od tyłu, od Leona. Czy takie były założenia? Bo w drugiej połowie ewidentnie jakby widać było, że zaczęliście lepiej grać pressingiem i Widzew zaczął się gubić i to przynosiło wymierne korzyści. Czy, czy raczej to było na zasadzie, że Widzew was czymś zaskoczył w pierwszej połowie i ta gra niestety tak właśnie wyglądała od początku?
Ja, ja uważam, że do przerwy mecz był wyrównany. My mieliśmy rozgrywać krótkim podaniem, tak? Gdzieś w pewnej fazie gry mieliśmy grać dłuższą, ale tu niestety, tak jak mówiłem, że szerokość boiska osiem metrów sześćdziesiąt osiem, a tutaj było sześćdziesiąt metrów, troszkę te piłki wszystkie, co graliśmy, takie przekątne, wszystkie wychodziły i trochę zmodyfikowaliśmy w przerwie rozgrywanie. I wiadomo, druga połowa zawsze, zawsze dwa zespoły inaczej reagują, było więcej miejsca. Bardziej tak byliśmy może bardziej odważniejsi w pressingu, tak? To, to się z tym zgodzę, że bardziej to było taka odwaga w wysokim pressingu, co nam przyniosło, no mówię, w efekcie te, te sytuacje, które mieliśmy.
Przemysław Zdybowicz miał znakomitą sytuację w końcówce, ale też zszedł z boiska kontuzjowany. Czy już jakieś wstępne informacje, co mu jest?
Za szybko, za szybko, coś, coś z kolanem, ale to dopiero gdzieś myślę, że będziemy mądrzejsi jutro.
Mikołaj, była walka, było zaangażowanie, były też sytuacje, zabrakło zwycięstwa. Jak ten mecz z twojej perspektywy wyglądał? Jak się czujesz po tym spotkaniu?
Przyjeżdżając tutaj mieliśmy w głowie jakby jeden cel, żeby, żeby wygrać i, i przeskoczyć rezerwy Widzewa. Niestety się to nie udało. Na pewno jest niedosyt i, i to, to, to czuć w szatni, ale, ale na pewno nie, nie, nie poddamy się i, i tych piętnaście kolejek zostało i, i trzeba wszystkie wygrać i, i liczyć na to, że któraś drużyna skradnie punkty Widzewowi.
Mikołaj, to były dwie odmienne połowy, to już o to pytałem trenera. Jakie były założenia przed tym meczem? Czy, czy Widzew was zaskoczył od pierwszej minuty? Bo rzeczywiście ciężko było nam wyjść, że tak powiem, przejść po połowę boiska. Czy, czy raczej takie były założenia, żeby tą piłkę rozgrywać od tyłu, cierpliwie czekać na swoje sytuacje, które jak się okazało w drugiej połowie się pojawiły?
Nie, no, mieliśmy dwa tygodnie na to, żeby się przygotować do tego meczu, więc takie były założenia. Do, dokładnie wiedzieliśmy, jak się zachowują zawodnicy Widzewa w ofensywie, w defensywie, jak się przesuwają, kto, kto atakuje, te dwie, dwie dziesiątki, dwie ósemki, jak się przesuwają i, i taki był plan na mecz. Na pewno oczywiście, że chciałoby się lepiej, być więcej w posiadaniu piłki, ale czasami mecze takie są, że właśnie może te dwie, trzy sytuacje będą w drugiej połowie i, i trzeba tylko jedną wykorzystać i wygrać mecz. Niestety nam się dzisiaj to nie udało, ale, ale co, głowy do góry i tyle.
To jest i aż piętnaście kolejek i tylko piętnaście kolejek. Po dzisiejszym meczu czujecie taki bardziej niedosyt, czy, czy bardziej ten remis daje taki impuls do tej walki na następne spotkania?
No tak jak wcześniej powiedziałem, jest niedosyt, no bo yy, wiadomo, że, że wygrana tutaj też mogłaby podnieść jakby morale i na, na tych piętnaście kolejek dać mocnego kopa, ale przy remisie też jakby nie, my wiedzieliśmy też przed meczem, rozmawialiśmy o tym, że to nie jest mecz o Mistrzostwo Świata i jak my tutaj przegramy czy zremisujemy, to już jest koniec, tylko musimy przede wszystkim dobrze się zaprezentować, lepiej niż w tym pierwszym meczu u siebie i myślę, że nam się to udało.
Grasz któryś mecz w środku boiska, jak się czujesz na tej pozycji?
Na pewno gdzieś tam przez dłuższy czas grałem na prawej obronie, i, i, ale w, zawsze w juniorskich drużynach czy, czy gdzieś tam w pierwszej lidze za trenera Derbina też w tym środku grywałem. Dla mnie to nic nowego. Trener gdzieś tam postawił na mnie, a chciałem się mu jak najlepiej odpłacić swoją grą na boisku.
Bartek, remisujemy z Widzewem zero zero. Nadzieja na to, że w przyszłych kolejkach uda się ich przeskoczyć, czy raczej zawód, że dzisiaj nie udało się wygrać i no, wskoczyć na pozycję lidera?
Mm, Uważam, że, że meczów jest na tyle, na tyle dużo, że, że myślę, że gdzieś stracą te punkty, a my po prostu przeskoczymy ich i, i zrobimy to, co mamy zrobić. Najważniejszy jest cel i tak jak mówię, szkoda, naprawdę szkoda dzisiejszego meczu, bo, bo z sytuacji bramkowych mogliśmy chociaż jedną e, włożyć, no ale co, no, przywozimy jeden punkt do Bełchatowa, nadal jest e, minus dwa punkty do lidera i, i, i piłka gra, pi, piłka mówię, mecz, liga trwa dalej i zrobimy wszystko, żeby wskoczyć na, na pozycję lidera.
Ty jako rodowity bełchatowianin na pewno wiesz, jak ważne są mecze z Widzewem, niezależnie od tego, na jakim poziomie rozgrywkowym to się odbywa. Czy chłopaków, którzy gdzieś tam spoza Bełchatowa są, jakoś dodatkowo motywowaliście i mówiliście, że to jest w zasadzie mecz taki, który może być, że tak powiem, pierwszym meczem sezonu, a, ale równie też ostatnim. Remis jest takim trochę, że tak powiem, pomiędzy. Jak byś to opisał, czy, czy, czy ta motywacja nie była taka przesterowana, czy raczej na spokojnie do tego podchodziliście?
Podchodziliśmy jak do każdego meczu, tak? Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o aspekty piłkarsko, na pewno odrobiliśmy, odrobiliśmy lekcję z, pie, z pierwszego meczu, tak? Bo, bo Widzew na pewno dominował u nas na Sportowej, a tutaj gdzieś tam mieliśmy też przerwę meczową, także dwa tygodnie mieliśmy na to, żeby, żeby dobrze się, dobrze się przygotować do tego meczu. Uważam, że jeżeli chodzi o, tak, o taktyczne y, bieganie, y, wyglądało to na wysokim poziomie. Y, tak jak mówię, szkoda sytuacji, której nie wykorzystaliśmy. Jeżeli chodzi o motywację, wydaje mi się, że nie trzeba było nikogo motywować. Tak jak wspomniałeś, ja jestem tutaj bełchatowianinem i, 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 i na pewno te mecze gdzieś tam są na, na jakimś wyższym ryzyku, <laughs> można powiedzieć tak, ale, ale motywować nikogo nie motywowałem, każdy wiedział, jaki to jest mecz i, i jaki, jak, jak ważne były te trzy punkty do zdobycia, bo no, jakbyśmy wygrali, to byśmy wskoczyli na lidera, tak?
Pamiętam taką sytuację w pierwszej rundzie, gdzie po meczu, po którymś tam ze spotkań Łukasz Wroński rzucił koszulką czy tam butami i powiedział, że cholera, znowu wygrali. Miał na myśli właśnie e, łódzki Widzew, no bo gdzieś tam spoglądacie w tą tabelę i jakby patrzycie też, że no ta liga jest długa, ale tych punktów za dużo generalnie Widzew nie traci. Teraz wydaje się po dzisiejszym spotkaniu, że trzeba zapomnieć o spoglądaniu w tabelę i po prostu każdy następny mecz wygrywać, żeby nie było takich nieprzyjemnych sytuacji jak chociażby z Radomskiem u nas w Bełchatowie, czy, czy bezbramkowy remis z S M S-em łódzkim. Jak myślisz?
No dokładnie, no dokładnie. Nie możemy, nie możemy sobie pozwolić na takie wpadki, tak? Nada, tak jak powiedziałem wcześniej, jest minus dwa punkty, zrobimy wszystko, żeby do końca wszystko wygrać i liczymy na to, że Widzew gdzieś, gdzieś tam straci te punkty, tak? I tyle.
Ja jeszcze o samym meczu, bo miałeś <clears throat> dobrą sytuację, właściwie nikt cię nie, nie atakował. Czy teraz, jak na chłodno pewnie analizujesz, czy po zejściu z boiska, nie lepiej było tej piłki przyjąć i wtedy ewentualnie przymierzyć?
Wcześniej miałem też podobną sytuację, Łukasz Wroński mi podał i, i gdzieś tam przyjąłem piłkę. A nie ukrywam, że boisko nie pozwalało dzisiaj na, na jakąś, jakąś kombinacyjną grę. Piłka skakała gdzieś tam w tej sytuacji, gdzie, gdzie Sergiej mi, mi wrzucił, także skupiałem się na to, żeby po prostu trafić ją czysto. Niewiele brakowało, szkoda, żałuję tej sytuacji, bo na pewno byśmy się cieszyli tutaj wszyscy razem.
W czym kibice mogą upatrywać po takim wyniku, po właściwie utrzymaniu statusu quo w czubie tabeli, nadziei na to, że my jesteśmy w stanie ten Widzew przeskoczyć?
Myślę, że mecz pokazał z, z liderem, że nie ma co się obawiać lidera. Yy, Uważam, że stworzyliśmy jak, yy, na przeciwniku, na boisku przeciwnika naprawdę sporo sytuacji i nieźle to wyglądało, także mam nadzieję, że, że kibice będą przychodzić na, na sportowo nas dalej oglądać.